No, jeden widz chciał bardzo koniecznie staropolskie, więc na chwilę wam pokazuję moją parkę, ma się dobrze. Już niedługo prawdopodobnie może coś się zacznie dziać, jeżeli chodzi o znoszenie jajek przez kaczkę. A jak na razie powitała nas lekko zima i mówi kurom, żeby się chowały, no więc do środeczka i cześć.